Szanowni Państwo, kochani moi, chciałem się wypowiedzieć jeszcze o, o szpitalach, że o białostockich szpitalach, że jakie, jak, jakie kolejki są, jakie wszystko. Ja muszę udać się do ministra zdrowia, do Warszawy, do pana Arłukowicza, Bartłomieja, ministra zdrowia, żeby naprawdę w Polsce z tym zdrowiem polepszyć dla narodu polskiego. Bo jest bardzo źle. Bardzo źle, że jednego człowieka, nie wymienię o nazwisku, imieniu, wczoraj woziłem na izbę ratunkową szpitalną na, do Białymstoku,
I co upisali?
a kolejki jak nie wiem, że trzeba czekać nie godzinami, ale pięć godzin, a nawet i dziesięć godzin. Panie ministrze zdrowia, pan tylko w telewizorze mówisz, że będzie polepszenie, że będzie lepsze zdrowie, a to lepsze zdrowie to idzie pogorszenie dla każdego człowieka. Nawet wiedziałem straż pożarną, jak też spowodowali wypadek, jak byli w szpitalu. Widziałem nawet człowieka z wypadku samochodowego na własne oczy. Prawda, oni mają pierwszeństwo. Jak karetka przywozi, to one mają pierwszeństwo do lekarza. To ja nie mam sprzeciwu temu. Bo zawsze karetki muszą mieć pierwszeństwo do lekarza. Zawsze. I to było, jest i będzie. Bo nie będą karetki stali w kolejce. Ale kochani moi, trzeba zrobić, żeby i pa- dla pacjentów, zwykłych tych, nazwiemy, żeby też było polepszenie, mniej kolejek było i tak dalej. Żeby więcej lekarzy było, żeby przyjmowali ludzi lepiej, żeby prędzej było robione, robione było zdjęcia na głowę, na wszystko, żeby tak dużo kolejek nie było. Na pewno zajmę się tym, jak nie w tym miesiącu, to w maju, ale zajmę się. I pojadę do ministra zdrowia z pismem, co? Zapytam się sam, co się dzieje się w Ministerstwie Zdrowia. Pojadę nawet do Warszawy, do centrali Narodowego Funduszu Zdrowia. Też się zapytam się, dlaczego tak to się dzieje się, że w całej Polsce, a zwłaszcza w Białymstoku i na Podlasiu, do lekarza trzeba czekać godzinami. To nie powinno być tak. Powinno człowiek przyszedł, prędko być za- załatwiony i powinno być taka udzielona pomoc, żeby pacjent, klient, pacjent był zadowolony z lekarza, żeby długo się nie czekało. I obiecuję dla was wszystkich, jeszcze raz mówię, bo tu już kwiecień mało zostało, ale w maju obiecuję, że pojadę do Warszawy, że tym zajmę się czym prędzej, czym szybciej, bo to jest niedopuszczalne. To dla mnie ciarki przeszli przez skórę. Sprawdzę nawet pogotowie ratunkowe, ile mają karetek, jakie karetki mają, czy nowe, czy po remoncie kapitalnym, czy mają złomy. Bo wiem, gdzie ich warsztat mieści się naprawa, wiem wszystko. Jeżeli zajdzie potrzeba o wymianę dyrektorów, to będą wymiana dyrektorów. Ja nie popuszczę. Teraz lejce będą dla ich przykrócone.
Że lekarz to musi kulturalnie przyjąć pacjenta, klienta i załatwić prędko i szybko, żeby i dobrze zbadać. Prędko, szybko i dobrze zbadać, żeby klient był zadowolony, żeby nie denerwował się, żeby po, poszedł do domu zdrowy, żeby zażywał mało leków, tylko żeby wyszedł od lekarza zadowolony i szczęśliwy. Na razie tyle, szanowni Państwo, kochani moi, a dalej będę obserwować szpitali, przychodnie, rejonowe, nierejonowe, wszystkie będę obserwować, jak się zachowują lekarze, jak pacjenci się zachowują do lekarzy. U mnie nie będzie. U mnie musi być zgoda, panować i tak dalej. Nie będzie kłamstwa i oszustwa. Nie będzie nerwów, szarpania i te kolejki do lekarzy to trzeba czym prędzej zlikwidować. Bo ja pamiętam za swoje życie kiedyś były kolejki, ale małe, że zaszłeś do lekarza i był zaraz taki przyjęty. A teraz co się dzieje w przychodniach, laboratoriach, to, szla- to ciarki mnie biorą po skórze, że nie powinno tak być. Powinno być kultura, kultura i kultura. Jeszcze raz kultura. I na razie, kochani moi, tyle mego wywiadu. Ja wiem, że zaraz podchwyci P O, Korwin-Mikke i reszta partii, oprócz PiSu. P S L podchwycić może nawet moje przemówienie. Zaraz podchwyci wicepremier Janusz Piechociński, może podchwycić minister zdrowia, bo oni tylko umieją to podchwytywać. Co ja powiem, to one powtarzają.
One, żeby nie obrazić każdego człowieka, to tak jak przypuśćmy małpy, że małpę na, nauczysz, mów, powtarzaj, szprot. Małpa powtórzy szprot.